Drodzy widzowie, jak widzicie, dzisiaj jestem u Ewy na działce. No jej tutaj jeszcze dzisiaj od rana nie widziałem. No, no będę walczył o tę Ewę. Bardzo mi na niej zależy. Także wczoraj to była porażka z tymi kwiatami. No ale myślałem, że ona każde kwiaty lubi, nie? Tylko takie miałem w domu, no to mówię, wezmę i ten, a, a że wyszło, że to kwiaty świąteczne, no to no to nie wiedziałem, nie? <laughs> Aż dopiero się dowiedziałem od was. No ale wyszło jak wyszło, no. Pogoniła mi z tymi kwiatami. Także, no ale dzisiaj jestem tutaj, czekam. Będę ją prosił na kolanach. Może mnie przebaczy, bo już to tydzień czasu trwa. Myślę, że za długo to już powinna, powinna coś do mnie ten powiedzieć i a to w ogóle nawet się nie odzywa. Także jestem troszeczkę załamany. Nie wiem co, co powiedzieć. Na dzisiaj jak ten, to będę na kolanach chyba ją prosił. Także w końcu może mi przebaczy. Także na razie czekamy, czekamy na Ewunię. Może zobaczy, że tutaj na działce chodzę, to przyjdzie. Także już godzinę tutaj chodzę, jej nie ma. Także nie wiem, może przedzwonię do niej. Wartowałoby. Nie wiem, albo jechać po kwiaty kupić jeszcze, ale już no trzy razy jej nosiłem, trzy razy mnie pognała, to nie wiem, to kwiaty to już chyba odpadają. Także nie wiem, doradźcie, co mam robić, bo już nie wiem. Z tą Ewunią to ona ostatnio taka wymagająca. Także, także pozdrawiam was serdecznie, moje drogie panie. Trzymajcie kciuki za mnie, żeby Ewunia mnie nie pognała. Także pozdrawiam, miłego dzionka życzę, moje kochani.